We are on air. Takim tytułem opatrzony był projekt Fundacji Manufaktura Dobrych Pomysłów, który współfinansowany był ze środków Unii Europejskiej w ramach programu Erasmus plus. Projekt odbywał się od dwudziestego dziewiątego marca do szóstego kwietnia w Poroninie. O tym, jakie były cele realizacji tego projektu i czy udało się je zrealizować, rozmawiać dziś będę z prezesem Fundacji Manufaktura Dobrych Pomysłów, Dawidem Ignalskim.
Miło mi.
Witam serdecznie. Oraz z uczestnikami tego projektu, Agnieszką Kamińską i Tomaszem Mańdokiem. Witam. Na początku muszę dodać, że nasza telewizja, Śląska Telewizja Miejska, również uczestniczyła w realizacji tego projektu, ponieważ on był związany z mediami. Stąd pierwsze pytanie, jak zrodził się pomysł właśnie na taki nietypowy, medialny projekt?
Zauważyliśmy, że wśród nas są osoby niesłyszące w ogóle w naszym społeczeństwie, które bardzo często są niewidzialne. To znaczy widzimy te osoby, widzimy, jak się komunikują, natomiast nie dostrzegamy ich. I pomyśleliśmy, że telewizja, kamera, to szklane oko jest takim fajnym medium, które byłoby w stanie połączyć nas i ich, ponieważ obraz, gest, mig to jest wszystko to, co nas łączy i może wydobyć to ich ukryte piękno, które w sobie noszą.
Tak, osoby głuche to była część grupy, do której skierowany był projekt. Musimy jeszcze dodać, że były to osoby głuche zarówno z Polski, jak i z Włoch, ponieważ była to grupa taka mieszana, międzynarodowa. Dlaczego właśnie grupę włoską zaangażowano do tego projektu?
Wybraliśmy grupę włoską dlatego, że już wcześniej współpracowaliśmy z siostrami salezjankami Świętych Serc, a siostry te w swojej duchowości mają zajmowanie się osobami niesłyszącymi. No a jako że z nimi współpracujemy już od wielu lat z różnymi projektami, nie tylko w ramach Unii Europejskiej, no to pomyśleliśmy, że warto wykorzystać kontakt, który mamy z siostrami i przyjąć tej osoby niesłyszące z terenu Włoch.
Jakie cele stawialiście sobie przed realizacją tego projektu?
Głównym celem na pewno była nauka pracy z kamerą, ponieważ rzadko mamy kontakt z taką kamerą naprawdę z telewizji. Yy, Kolejnym celem myślę, że też było to, żeby nauczyć się komunikować z ludźmi głuchymi z Polski, z zagranicy oraz z ludźmi słyszącymi z innych krajów.
Spędziliście ze sobą w Poroninie, spędziliśmy kilka dni, kilka aktywnych dni. W jakich działaniach tak naprawdę grupa brała udział? Co dla was przygotowano?
Braliśmy y, udział w różnych grach takich terenowych, na przykład w Zakopanem, gdzie osoby głuche też mogły współpracować z takimi normalnymi osobami.
Mieliśmy różne zadania też w grupie, gdzie mogliśmy się poznać wzajemnie i na przykład pracowaliśmy z kamerą, mogliśmy się dowiedzieć, gdzie się, gdzie się najlepiej czujemy, czy za kamerą, czy właśnie jako osoba pytająca, czy odpowiadająca.
Które zajęcia tak naprawdę, które aktywności były dla Was najciekawsze, najcenniejsze, gdzie najwięcej nauczyliście się?
Na pewno takie integracyjne. Mogliśmy poznać inne osoby, a również ich języki. I my przy okazji, ponieważ uczymy się języka migowego, dowiedzieliśmy się różnych nowych słówek.
Jak ta komunikacja między uczestnikami wyglądała? Ponieważ mamy grupę włoską, mamy grupę włoską osób niesłyszących, mamy Polaków i mamy Polaków niesłyszących. Jak tak naprawdę między sobą się dogadywaliście? Jak ta komunikacja wyglądała?
Najtrudniej na pewno było na początku, ponieważ my się spotkali, to byli ludzie, których nie znaliśmy i jak nawet w tym samym języku jest trudno się dogadać z ludźmi, których nie znamy. Teraz to też było ciężko, ale komunikacja wyglądała tak, że na początku y, dogadywaliśmy się z Włochami po angielsku i potem y, my w polskim migowym i Włosi dogadywali się z niesłyszącymi Włochami, żeby ich wdrożyć do całej pracy.
Było to trudne zadanie, ta komunikacja, to utrudniało troszkę realizację tego projektu?
Tak, to wymagało bardzo dużo czasu i cierpliwości, ponieważ musieliśmy poczekać, aż ktoś przetłumaczy to na inne języki.
Ale udawało się porozumieć.
Tak.
Ta, ta nić porozumienia się nawiązała między wami.
Tak, również z biegiem czasu, jak coraz więcej się poznawaliśmy, to było coraz lepiej.
Co wam udało się wypracować podczas wspólnych zajęć, podczas wspólnych aktywności? Um, możecie coś zaprezentować po, po, po tym projekcie? Jakieś umiejętności?
Znaczy na pewno pewniej się czujemy trochę przed kamerą, tak? Ta kamera nam towarzyszyła przez cały projekt, właściwie nie mieliśmy przerwy od niej. I też pewnie wypracowaliśmy, zdol- polepszyliśmy swoją umiejętność porozumiewania się w innym językach, w innych językach, czy to w języku migowym, czy po angielsku.
W ramach projektu powstał również specjalny kanał w serwisie YouTube, gdzie część właśnie waszych aktywności zarejestrowana naszą kamerą została zamieszczona. Można spojrzeć na ten kanał i, i tak naprawdę zobaczyć, co działo się. Było tego sporo. Czy wy teraz, już po realizacji, po zakończeniu tego projektu, już minęło kilka tygodni, czy jesteście w stanie wykorzystać to, czego nauczyliście się w codziennym życiu, nie wiem, podczas zajęć na przykład w szkole?
Na pewno te doświadczenia, które zdobyliśmy na projekcie, pomagają nam w wystąpieniach w szkole, przed tablicą, na różnych akademiach.
Tak, na przykład jutro prowadzimy dla młodszych klas lekcję na temat tego projektu i również będzie tam kamera.
Czy możemy dziś powiedzieć, że warto było zorganizować, zrealizować ten projekt, panie prezesie?
Zdecydowanie projekt był bardzo wartościowy. Doświadczenie, które zostało zebrane również w pracy z głuchymi, w pracy przed kamerą, no jest to jedno z większych doświadczeń, którego sam mogłem doświadczyć, no ale przede wszystkim było to ważne doświadczenie dla młodzieży, która mogła się spotkać w grupie międzynarodowej, No i realizować projekt, który no, nie należał do łatwych projektów.
A jak grupa włoska te działania wszystkie odebrała? Nie możemy teraz z nimi się e, połączyć, ale pan prezes jest z nimi w stałym kontakcie. Co, co, co oni twierdzą?
Owszem, jestem w stałym kontakcie. Pani, która przyjechała z młodzieżą, cały czas mnie gdzieś nagabuje, czy robimy coś dalej, czy kontynuujemy, a kiedy następny projekt, a jaką młodzież zabrać, co mamy zrobić. Może byśmy tę kontynuację zrobili. I młodzież cały czas jest w stałym kontakcie. Na naszym profilu facebookowym cały czas zamieszczamy filmiki, które są z tego projektu, z tego kanału YouTube. I mamy mnóstwo odsłon, rozprzestrzenia się to błyskawicznie, więc projekt gdzieś tam rozszedł się szerokim echem.
No właśnie, młodzieży, wy kontaktujecie się ze swoimi włoskimi towarzyszami?
Tak, właśnie mamy stały kontakt i też mamy bardzo duży kontakt z, osob- z osobami głuchymi z Polski.
Właśnie to była grupa z Olecka.
Tak, to była grupa z Olecka, ze szkoły imienia świętego Filipa Smaldone. Jest to ten sam święty, który jest założycielem Zgromadzenia Sióstr Salezjanek, w związku z czym jest to zdecydowanie wszystko połączone. No i nieprzypadkowo właśnie ta szkoła została wybrana do realizacji projektu.
A czy ta kontynuacja, o której tak często mówią Włosi, się odbędzie? Bierzecie to pod uwagę? Myślicie o tym?
Jak najbardziej, no pewnie, że bierzemy pod uwagę, tym bardziej, że tym razem moglibyśmy w dalszym ciągu iść w stronę kamery, ale rozszerzyć inne nasze możliwości, inne zadania, które jeszcze są do zrealizowania.
Jak młodzież by sobie wyobrażała taką kontynuację tego projektu? Czego, jakich zajęć, może jakich aktywności powinno być więcej, a z czego, nie wiem, zrezygnować?
No na pewno jakbyśmy spotkali się jeszcze raz z tymi samymi osobami, no nie, nie musielibyśmy mieć tych zajęć integracyjnych, ponieważ już byśmy się znali. No i więcej właśnie takich w grupach, takich mieszanych.
To było najciekawsze, tak?
Też myślę, że i grupa włoska, no i my byśmy się ucieszyli, że spotkamy znowu tych samych ludzi, z których, których polubiliśmy, z którymi już współpracowaliśmy i że odkryjemy jakieś nowe rzeczy przez to, że będziemy coraz bardziej siebie poznawać.
Serdecznie dziękuję za wizytę w naszym studiu, za podzielenie się tymi też emocjami związanymi z realizacją projektu i mm, tak jak grupa włoska, tak jak i wy, ja również mam nadzieję na kontynuację naszych wspólnych działań.
Jak najbardziej. Będziemy do tego dążyć.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.